Jestem prezesem Zielonogórskiego Stowarzyszenia Amazonek. Po chorobie trzynaście. Zdiagnozowana byłam w dwa tysiące czwartym roku na pięćdziesiąte urodziny. Na szczęście był wcześniej wykryty, przedtem byłam siedem lat pod kontrolą onkologiczną.
Wcześniej?
Tak.
A dlaczego wcześniej byłeś pamiętam?
No bo moja mama była już po mastektomii, więc ja zaczęłam sobie skrupulatnie badać piersi i trafiłam do poradni onkologicznej i byłam pod kontrolą onkologa, regularnie chodziłam na każdą wyznaczoną wizytę, więc jak usłyszałam diagnozę, to byłam w szoku, bo wtedy mnie się wydawało, że jak ktoś się bada, to nie zachoruje. <laughs> A to niestety tak nie jest. Po prostu jest y, łatwiej wyleczyć, jeżeli jest wcześniej wykryty rak. No i tak u mnie się właśnie stało.
Czyli to jakiś na samym, samisieńkim początku.
Tak, to był mały, ja nie miałam całkowitej mastektomii, miałam zrobiony zabieg oszczędzający, usunięte węzły chłonne i radioterapia była zastosowana, na której byłam w Poznaniu na Garbarach.
No i jak to w ogóle odebrałeś, że kurczę,
No, odebrałam to no, tragicznie, powiem, chociaż tak się zawsze wydawało mi, że jestem osobą silną, ale jak usłyszałam tą diagnozę w gabinecie lekarskim, to naprawdę ugięły się pode mną nogi, pielęgniarka mnie <laughs> musiała podtrzymać. Naprawdę, dosłownie zrobiły mi się takie miękkie nogi, że ja bym po prostu na kolana padła, ze zdumienia. I właśnie powiedziałam lekarzowi, no ale jak to, panie doktorze, przecież ja byłam pod kontrolą. On mówi, no właśnie, i dlatego będzie pani żyła. No i to poszło wtedy piorunem wszystko, także tam dwa tygodnie chyba od tej diagnozy miałam już wyznaczony termin na operację. Pamiętam, że to był długi weekend, pierwszego listopada wtedy był. No i, no i tak, Wszystkich Świętych.
na Wszystkich Świętych.
No i zakończyło się to dobrze. No jestem tyle lat po operacji. Oczywiście w dalszym ciągu jestem pod kontrolą onkologiczną. Wszystkie badania, które należy wykonywać, wykonuję. Po zakończonym tym leczeniu, po radioterapii, po hormonoterapii, bo też miałam hormonoterapię pięć lat, po prostu stwierdziłam, że ja jestem wyleczona. I taki mam do tego stosunek, że ja jestem wyleczona. No później, później no to po radioterapii y, zaczęłam tam y, przychodzić na te spotkania klubowe i ta koleżanka, która jest y, szefową ochotniczek wolontariuszek, tak mnie obserwowała. Chodziłam też na tą salę rehabilitacyjną, tam zawsze też przychodzą świeże kobiety, takie w trakcie leczenia jeszcze. No i właśnie ta koleżanka stwierdziła, że ja bym się nadawała na wolontariuszkę. No ja oczywiście się wzbraniałam przed tym, bo ja y, taka jestem y, twarda, ale jak przyjdzie co do czego, to bardzo łatwo płaczę.
I sobie myślę, no nie, ja nie dam rady, no oczy mi się spocą tam w tym szpitalu i co, nie? No ale ona tak mnie tam ustawiała, że nie, mówi, ty się nadajesz, to, tamto. No i jakoś tak się zdecydowałam, pojechałam na to szkolenie w Krakowie, byłam na szkoleniu dla wolontariuszek pierwszego stopnia, bo to musiały tam te dwa lata minąć, oczywiście wszystko zgodnie z regułami. Przebyłam to szkolenie, bardzo dobrze to szkolenie wspominam, bardzo dużo mi to dało. Niektóre słowa mam w głowie do dziś,
Jakie na przykład?
żeby być sobą w tym szpitalu. Żeby być sobą, nie udawać kogoś, kim się nie jest. No i jakoś tak pierwszy raz pamiętam, poszłam właśnie z tą koleżanką, z tą naszą szefową ochotniczek do szpitala. Później raz byłam już sama. No i dzwonię ja do tego szpitala, czy są jakieś pacjentki. No i pielęgniarka mi mówi tak, jest pani po obustronnej mastektomii. Więc po prostu osłabłam. I sobie myślę, ja nie dam rady, bo ja mam tą pierś, tak? Ona nie ma obydwóch naraz. No i zadzwoniłam właśnie do tej koleżanki, mówię, Elunia, ratuj, mam pacjentkę po obustronnej mastektomii, boję się, że nie dam rady. Ona mówi, nie ma sprawy, ja pójdę z tobą. No i poszłyśmy dwie. Ona nic nie mówiła, ta koleżanka, ja całą tą rozmowę przeprowadziłam. I powiem, że no, byłam z siebie dumna. Oczy mi się nie spociły. Może dlatego, że czułam jej obecność przy sobie, może gdybym była sama, to by mi się te oczy spociły, nie wiem. A ta pani też była taka dzielna. Jeszcze pamiętam, że mąż u niej był i ja tak mówię, to wie pan, to ja może przyjdę później, bo tu rodzina jest, to, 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 to ja nie będę tu państwu przeszkadzać. A ten pan mówi, nie, nie, ja wyjdę na korytarz, a wy tu z nią porozmawiajcie, nie? No i tak to, tak to było, nie? I za każdym razem, jak byłam w szpitalu, to takie miałam poczucie, że, że to jednak jest dla mnie. To takie daje, yy, to daje coś takiego, co to ja nawet może nie umiem tego nazwać słowami, bo tam niektóre mówią, że wychodzą z tego szpitala jak na skrzydłach. Yy, każdy to tam jakoś inaczej określa. Ale no, to jest, to jest dla mnie ważne. Ważne to jest dla mnie, żeby iść do tego szpitala i rozmawiać z tymi kobietami, dawać im taką, no, nadzieję, czasami nawet pewność. One zyskują taką pewność, no, że skoro tylu kobietom się udało i że żyją, dobrze się mają, no to ona też z tego wyjdzie, nie? I też pamiętam, bo mamy taką młodą ochotniczkę, która jest przed czterdziestką, no to ona miała wtedy chyba trzydzieści sześć lat, jak zachorowała. No dwa lata minęły, za, za, zanim została tą ochotniczką, ale ona opowiadała właśnie na tych różnych spotkaniach, bo my mamy też różne te spotkania z psychoonkologiem. I ona opowiedziała swoje wrażenia, jak była pacjentką, że właśnie przyszła do niej ochotniczka, taka starsza, siwa pani, takie miała rumieńce ładne na twarzy. I jak jej powiedziała, że ona jest dwadzieścia pięć lat po operacji, to ona mówi tak, ja sobie szybko przeliczyłam, że za dwadzieścia pięć lat to moja córka będzie miała tam dwadzieścia ileś, to już będzie dorosła kobieta i że luz, spoko. O, także ten wolontariat naprawdę y, daje tym kobietom y, dużo, daje otuchę, otuchę taką daje i daje też takie y, poczucie bezpieczeństwa, bo one jak rozmawiają z nami, to one, one zdają sobie z tego sprawę. Ja też mówię, no wie pani, no w identycznej sytuacji jak pani, to ja nie byłam, bo każdy człowiek jest inny, ale ja jestem w stanie zrozumieć pani odczucia, bo też przez to przeszłam, nie? I to jest właśnie takie budujące. My czasami sobie nie zdajemy z tego sprawy i właśnie te spotkania z psychoonkologami nam to uzmysławiają, bo nam się wydaje, że to takie jest nic. No, no, po prostu chcemy, idziemy, robimy to tam z serca, ale, ale okazuje się, że to jest właśnie bardzo ważne dla takich kobiet, które leżą w tym łóżku i świat im się zawalił. A się okazuje, że nie, że dopiero potem życie ma zupełnie inne barwy. Naprawdę, człowiek docenia drobiazgi. Chociaż ja tam zawsze drobiazgi do, dostrzegałam, dojeżdżałam do pracy przed tym moim zachorowaniem, P K S-em. No i jak jechałam tym P K S-em, to zawsze patrzyłam na te pola, łąki, to babie lato, widziałam takie piękne, ślimaka na drodze. A szedł ze mną taki pan, który niczego nie widział, nie? Ja mu pokazywałam te rzeczy. I tak mi to zostało do dzisiaj. Dzisiaj tym bardziej właśnie widzę te wszystkie szczegóły, że słońce zaświeci, że deszcz pada. A jak pada, no to dobrze, no pada. No to ja sobie wtedy w duszy nu-, nucę deszczową piosenkę i od razu mi jest raźniej po prostu.
I tak często jest, że idę w sobotę do szpitala, bo jak jest pacjentka operowana w piątek, no to w piątek nie pójdę, bo to nie ma sensu, więc wtedy idziemy w sobotę, czy nawet w niedzielę, nie? Po, my chodzimy po operacji, jak jest pacjentka po operacji. Nie każda chce rozmawiać, więc to, no to jest, to jest, to jest ciężka taka rozmowa, bo jeżeli, y, chociaż powiem tak, mnie się nie zdarzyło, żeby kobieta nie chciała rozmawiać, ale zdarzają się takie kobiety, bo my mamy właśnie te spotkania z psychoonkologiem, te wolontariuszki, omawiamy te swoje wszystkie tam przeżycia i tak dalej, no bo musimy to, to tam y, wentyl bezpieczeństwa taki mieć. Więc niektóre mówią, że kobieta nie chce rozmawiać, one wtedy bardzo się źle z tym czują, nie? Ale to nie jest nasza wina, że ona nie chce rozmawiać, nie? Bo się boją. Y, y, nie przyjmują tego jeszcze do świadomości swojej, że je ta choroba dotknęła, nie? Niektóre sobie myślą, no dlaczego ja? Przecież ja nic złego nie zrobiłam. Dlaczego ja? Niektóre rodzinie nawet nie powiedziały, po co idą do tego szpitala. Są różne sytuacje, naprawdę. Wiele jest takich też przypadków, że mężowie odchodzą. Jak jest żona bez piersi, to rozwód.
Naprawdę?
Tak, tak. Są takie przypadki. No, ja, ja miałam duże wsparcie w mężu, naprawdę. I, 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 i w, w rodzinie całej wszyscy mnie tam wspierali. Ale są takie sytuacje, że mężowie się odwracają od takich kobiet. Więc ja nie wiem dlaczego, no ja nie jestem w głowie tych, tych mężczyzn, no ale jeżeli dla mężczyzny kobieta to, to są piersi, no to, no to nie wiem, no. Przecież kobieta to nie piersi. Kobieta to całe jej wnętrze, tak? Można nie mieć piersi i być piękną kobietą. Bo to, bo to wnętrze decyduje o tym, jakim człowiekiem jesteśmy, a nie ta powłoka zewnętrzna, nie? Tak ja uważam. Są też takie kobiety, które na przykład y, mieszkają gdzieś tam w jakimś tam środowisku, no w dużych miastach to, to jest łatwiej, bo jest no, większa anonimowość, ale w takich mniejszych jakichś tam miastach, miasteczkach, no to, no to one też tak się kryją z tym, nie? Mężowie pewno, że się boją.
Patrzeć. Jak kobieta sama, niektóre tam opowiadają właśnie, że no jak wchodziła do łazienki, to nie zapalała światła. Nawet już w trakcie chemioterapii, nie? Bo to jeszcze ta blizna, nie ma włosów. No.
To nie, nie chcę.
Nie, nie akceptowały się i to naprawdę trzeba chyba dużo czasu, żeby się zaakceptować. No ja nie miałam tej całkowitej mastektomii, to trudno mi jest o tym mówić. Ja tylko wiem po prostu to, co usłyszę od innych kobiet. Że tak jest właśnie, że to jest yy, niektórym bardzo ciężko to zaakceptować. A są takie też kobiety, ale to już raczej z tych młodszych, bo teraz naprawdę no już starają się tych całkowitych mastektomii wykonywać jak najmniej, no w wypadku naprawdę konieczności. Ale są też takie, które już przed operacją wiedzą, że będą robiły rekonstrukcję. Już z tym nastawieniem żyją, że ona zrobi rekonstrukcję, nie? I to też jest dobre. Też pamiętam na jakimś tam takim wykładzie w Warszawie chyba to było, był taki pan doktor, który wykonuje rekonstrukcję i powiedział, że jedynym wskazaniem do wykonania rekonstrukcji, jedynym i najważniejszym wskazaniem do wykonania rekonstrukcji jest wola kobiety. A zadaniem lekarza jest to zrobić tak, żeby ona była zadowolona i żeby względy zdrowotne nie ucierpiały, nie? Czyli to po prostu w głowie kobiety musi się urodzić, czy ona zrobi rekonstrukcję, czy nie zrobi. Jeżeli ona ma taką wolę, to lekarze mają zrobić wszystko, żeby to mogło się stać, jeżeli to ma poprawić komfort jej życia. Mam nadzieję, że to pójdzie jeszcze dalej do przodu, no. Że kobiety może będą częściej się decydowały na tą rekonstrukcję, że to, że to nie będzie takie też tam owiane jakimiś tajemnicami, no, no nie wiem. To nie jest choroba zakaźna, czy tam zaraźliwa, czy jak to nazwać. Ale ja nie wiem, czego się ludzie boją. Bo no, yy, teraz już się mówi, że rak to jest choroba przewlekła. Chorobą przewlekłą jest cukrzyca, tak? Chorobą przewlekłą yy, jest tam jakaś jeszcze inna choroba. No wiele jest chorób przewlekłych. I ludzie jakoś się nie boją cukrzyków. Tylko tych, co są chorzy na raka, się boją.
No ale, ale tutaj to się robi właśnie super weryfikację przyjaciół, tak? Kto jest prawdziwym, a kto nieprawdziwym, bo prawdziwy przyjaciel zostanie, nie? Nawet jeżeli miał tam jakieś takie chwile, no to, no to no moja, moim zdaniem prawdziwa przyjaźń to polega na tym, bo niektórzy mówią, a ja to tam nie mam żadnej przyjaciółki, bo tak się z nikim nie spotykam często, regularnie, czy tam pięć razy na dzień do siebie nie dzwonimy. Ale ja uważam, że to, to, to nie musi tak być. Po prostu prawdziwa przyjaźń polega na tym, że jak nawet ja cztery lata do kogoś nie zadzwonię, a darzyłam go jakimś tam y, y, takim tym uczuciem przyjaźni, to ta przyjaźń trwa w sercu moim. Jak ja do niej zadzwonię, czy ona do mnie, to ja rzucę wszystko i, i idę jej na pomoc. Spotykam się z nią, pytam, co mogę dla ciebie zrobić, czym masz problem. Moim zdaniem to na tym polega przyjaźń, a nie... Pewno, że jak się spotyka człowiek regularnie z kimś tam, no to jest super, nie? Ale jeżeli czasami ta, ta przyjaźń tak, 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 tak przycicha, usypia, usypia, a i przyjdzie taki moment, że ona się budzi na nowo, ze zdwojoną siłą czasami wtedy, nie? Właśnie, jak się, jak się zostanie samemu w domu, no to tych przyjaciół tak chyba raczej się nowych nie zdobywa. Jak się gdzieś wyjdzie właśnie do, do tych różnych organizacji, można znaleźć coś tam dla siebie, nie? No, my mamy akurat to Stowarzyszenie Amazonek, są też inne jakieś tam dla innych chorych. My u siebie zrzeszamy nie tylko po chorobie piersi, ale z innymi chorobami onkologicznymi, bo wiemy, że tych stowarzyszeń nie ma tak dużo. Jeżeli ktoś ma taką potrzebę, przychodzi do nas i jeżeli mu odpowiada to, co robimy, to z nami zostaje, a jeżeli nie, no to przestaje przychodzić. Nagle odkrywa, że na przykład kiedyś mu coś tam sprawiało przyjemność, on o tym dawno zapomniał i teraz sobie o tym przypomina i to robi po prostu, nie? Słuchał tam kiedyś jakiejś muzyki albo tam ołówkiem sobie coś tam y, rysował, y, czy tam coś sobie malował i no są takie rzeczy, że się do tego wraca, nie? Ja y, pamiętam kiedyś tam y, jeszcze w szkole średniej pisałam takie, ta, takie trochę satyryczne teksty, nie? Takie tam. No i jak zaczęłam należeć do tych naszych Amazonek, no to tam były jakieś tam takie na wyjazdach, na wyjeździe jakimś to tak mi przyszło do głowy, bo tam były urodziny koleżanki i też taki tam tekścik napisałam, nie? Taki satyryczny. No wszystkim się podobało. No i potem jakieś tam y, takie słowa do takiego, do taką piosenkę ułożyłam. No i tak mi to wróciło właśnie, no. Że czasami coś tak napiszę wesołego.
A ja zawsze żartuję, że ja zostałam Amazonką po to, żeby się nauczyć pływać, bo ja w wieku pięćdziesięciu dwóch lat nauczyłam się pływać. Na basenie, tam gdzie miały zajęcia Amazonki, nie? Ja nie umiałam pływać. Miałam trzech braci, wszyscy mnie uczyli pływać, się nie nauczyłam. No i jak zaczęłam chodzić do tego klubu, to tam dziewczyny, chodź na basen. Ja mówię, no po co ja pójdę na basen, jak ja pływać nie umiem? Ale chodź, tam jest dotąd wody, fajnie jest tak na basenie, nie? Ja mówię, no dobra, no to pójdę. No i tak raz poszłam. Tam taki y, był ratownik, który też tam y, uczył pływać takiego y, chłopca jednego. On tam jeden tor zajmował, reszta była dla nas. No i on tak obserwował mnie i tak mi tam powiedział, że tam głowę zanurzyć i tak jak rybka wodę do buzi wypuścić, fontannę, yy, głowę zanurzyć, tak, przodem, twarz do wody, nabrać powietrza nad wodą, w wodzie wypuszczać. No i potem mm, przyszedł też taki tam ratownik i tak go zagadałam, czy, czy on by mnie nauczył pływać. On tak na mnie popatrzył, mówi, no mogę spróbować, nie? No i chodziłam na takie lekcje po tych zajęciach, nie? Z córką, bo moja córka pływała, ale tak niezbyt stylowo, jak się to mówi, więc ona tak się uczyła bardziej stylowo, a ja w ogóle nie umiałam pływać. To, to z tą deską najpierw, nogi, ręce, jak ręce to nie nogi, jak nogi to nie ręce, żeby to skoordynować. Pewno, że, że nie pływam tak jak Otylia Jędrzejczak, ale na przykład nie umiem pływać z głową nad wodą. Ja nie wiem, jak to ludzie pływają, bo ja muszę mieć głowę zanurzoną w wodzie, nie? <laughs> Tak się nauczyła. I na przykład w jeziorze ja nie umiem pływać, bo to, bo to ja nie umiem tak pływać, żeby mieć głowę niezanurzoną, nie? A jak tam jest głęboka woda, to się trochę boję, bo się tak przyzwyczaiłam, że mam grunt zawsze w tym basenie, nie? Ale pływam. Muszę mieć okularki, czepek i pływam. No. Gdybym nie została Amazonką, nie nauczyłabym się pływać. W życiu. Kiedy? Gdzie? Dzięki Amazonkom, naprawdę. No bo po, po, po co ja bym poszła na basen, jak ja nie umiałam pływać, nie? Jestem z siebie bardzo dumna.
My też chcemy takie.
W naszym stowarzyszeniu no, średnia wieku to jest sześćdziesiąt siedemdziesiąt plus. Mał, y, młodych osób jest u nas y, mało, takich przed pięćdziesiątką, mało. Y, I te starsze osoby, one potrzebują właśnie, nie wiem, ja, ja, ja się głęboko nad tym zastanawiam, co zrobić, żeby je właśnie tak zachęcić do takiego właśnie większego otwarcia, yy, żeby, żeby się nie wstydziły. Nie wiem, mi się wydaje, że one może się wstydzą, że one może mogą mieć jeszcze jakieś potrzeby, czy jakieś oczekiwania, że one uważają, że, że one już swoje przeżyły. No nie wiem właśnie i, i, i powiem szczerze, że to jest właśnie moim takim problemem, moją bolączką, Bo y, chciałabym, żeby one przychodziły, bo, no bo no co one mają w domu do roboty, nie? Siedzieć i te seriale oglądać, albo no, książki czytać, krzyżówki rozwiązywać. No moim zdaniem kontakt z żywym człowiekiem daje inne jakieś takie odczucia i wartości, nie? Popatrzeć na kogoś, uśmiechnąć się do kogoś, a nie do telewizora. No tutaj to ja powiem, że nie jestem w tym temacie <laughs> zbyt mądra, bo naprawdę w takim młodym wieku, jak ta choroba dotknie, no to no nie wiem, nie wiem, nie byłam w takiej sytuacji. No to jest ciężka sytuacja naprawdę i te osoby młode naprawdę potrzebują dużego wsparcia i, i dobrze, że, że są takie te organizacje dla tych młodych, ta Aliwia, tak to się nazywa, jakieś tam jeszcze inne, bo one tak, w trakcie leczenia, no to tam w tych poradniach, to tam zawsze jest jakiś psycholog, z nimi porozmawia i tak dalej. Skończy się leczenie i one wracają do pracy. One mają dzieci w wieku szkolnym, one wracają do pracy i one praktycznie nie mają czasu, żeby przychodzić tam na te nasze spotkania, bo my się spotykamy co czwartek. Różne te spotkania są, zapraszamy różnych gości, jest takie jedno koleżeńskie, że można sobie przyjść tak między sobą pogadać. I właśnie te, te młode, to tak powiem, tak sobie myślę, że one praktycznie to tak trochę zostają z tym same. Trochę zostają z tym same, bo jak wróci do pracy, no to znowu jest w tym kieracie i o tym swoim dobru, bo to, bo to tak teraz się tak ładnie to wszystko mówi, że, że trzeba być dla siebie dobrym, no to one o, o tym swoim dobru muszą trochę zapomnieć, jak się wprzęgną do tego kierata. W czasie leczenia to owszem, tak, nie? Ale jak już się wróci do pracy, to właśnie trochę to tak jest, że znowu to moje ja zostaje gdzieś tam dalej. Najpierw jest rodzina, dom, nie?
Pracy.
Praca. No, w dzisiejszych czasach no ta praca to kurczę jest, no. Stracić pracę to jest tragedia, nie? Dla wielu rodzin, jak jedno straci pracę. No, także młodzi, młodzi mają gorzej. No cóż ja mogę powiedzieć? Ja mogę tylko powiedzieć, że trzeba żyć. Trzeba żyć.
Znaczy trzeba.
W życiu najważniejsze jest życie. Nie ograniczać się, nie, nie mówić sobie, że mi już to nie wypada, że o, ja to już tam się do niczego nie nadaję, bo się okaże, że się nadajemy jeszcze do wielu rzeczy, naprawdę. Czasami są właśnie takie osoby, które przyszły do klubu i o, ja to już tam się do niczego nie nadaję. A okazuje się na przykład, że trzeba było tam zrobić jakiś projekt jakiegoś tam, jakiejś ulotki profilaktycznej. Okazało się, że ona bardzo pięknie na przykład rysuje, nie? No. Albo że coś tam jeszcze innego, albo że ładnie śpiewa, albo że na szydełku super robi, nie? Ale ona uważa, że ona już się do niczego nie nadaje. Ona nic nie potrafi, ona do niczego się nie nadaje. A tak wcale nie jest. I właśnie takie stowarzyszenia są po to, że, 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 żeby no jakoś pomóc tym ludziom, tym kobietom, jakoś tak odkryć w sobie to coś, nie? No bo każdy coś w sobie ma. Każdy coś w sobie ma. Dobrego, złego, ale żeby znaleźć i, i pokazać temu człowiekowi, że on ma w sobie dużo dobra właśnie i potrafi wiele rzeczy. I może robić te rzeczy. Rak? No, najpierw to złość jednak. Złość. No kurczę, no. Jednak mnie dopadło. No. Potem takie pogodzenie przychodzi. Ja to patrzę ze swojej perspektywy, nie? Potem przychodzi takie pogodzenie, no dobra, no stało się, to teraz musimy zrobić wszystko, żeby to się dobrze zakończyło. No. I to jest taki, ja nie lubię takiego czegoś, że ja jestem bezsilna i nie mogę nic zrobić. Ja muszę działać. Jak już nie można nic zrobić, to dla mnie jest katastrofa. Tak jak dzisiaj no, ten film, no to drugi raz go już widziałam, ale i tak się tam wzruszyłam, rozczuliłam, bo jak już przychodzi taki moment, że nie można nic zrobić, teraz tu się odezwał, bo ja jestem wdową i mój mąż umierał przy mnie i nie można było nic zrobić, no to to jest, to jest straszne wtedy. No ale też trzeba to przyjąć z jakąś tam pokorą, jakoś się z tym pogodzić. Dlatego ja tak mówię, że w życiu najważniejsze jest życie. Żeby żyć, dopóki można, korzystać z tego. Moja mama też zawsze mi mówiła, miała problemy z kolanami. No i przyszedł taki moment, że już no, bardzo mało z domu wychodziła. Jak wychodziła, to z takim tym balkonikiem. I zawsze do mnie mówiła, dopóki możesz, to jeździ, chodź, wychodź, kiedy tylko możesz i kiedy tylko chcesz. Bo przyjdzie taki moment, że usiądziesz w fotelu i już nie będziesz mogła wstawać. Więc ja też z tego korzystam, z tej rady mojej mamy.
Czy
Mojego ojca trzy siostry miały raka piersi. Moja mama, ja, mój mąż miał raka płuc, mój brat ma raka płuc. Moja córka jest objęta tym programem badań genetycznych, nie? No ale żyjemy, cieszymy się z życia. Ja się cieszę, ja mam działkę jeszcze. Lubię sobie tam pobyć na tej działce, posłuchać, jak ptaszki śpiewają, bo mam tak fajnie położoną przy lesie. Idę sobie tam na cały dzień. Rano idę, wieczorem wracam do domu. Wezmę sobie książkę, czasem poczytam, czasem nie poczytam, bo jak to na działce, niby tam trawa jest, no ale zawsze tu trzeba, tu coś odrosło, to trzeba przyciąć, tam trzeba zielsko wyrwać. No ale zdarzają się takie dni, że nic nie robię.
Może ten kabelek to tak nie tego, bo <laughs>
Aha, przepraszam. Yy, że sobie po prostu leżę i, i czytam książkę na działce.
lubisz być na działce?
Lubię, lubię. Chociaż ostatnio trochę mi za dużo już tego jest, że sama jestem na tej działce. Bo sąsiadów tak jakoś tam coraz mniej jest na tych działkach. W domu sama i na działce sama.
Czyli to było tak, że